Pewien mężczyzna marzył o lepszym życiu. Nie zadowalał go dom, w którym mieszkał, ani ubrania, które nosił, a także otaczająca go rzeczywistość. Często zadawał sobie pytanie, dlaczego inni ludzie mają to, o czym on marzy, a on nie posiada niczego. Marzył o pięknym domu, uroczej partnerce i dostatku pieniędzy, by być szczęśliwym. Pewnego dnia spotkał on niezwykłego czarodzieja. Słyszałem cię, jak rozmyślałeś, powiedział czarodziej. Jestem gotów ci pomóc. Powiedz mi, czego pragniesz, a spełnię twoje życzenia. Mężczyzna był zachwycony i nie mógł uwierzyć w swoje szczęście. Zastanawiał się, czy to możliwe, że wystarczy poprosić, a wszystko się spełni. Czy czarodziej czegoś od niego zażyczy? Czarodziej jednak powiedział, że nie oczekuje żadnej rekompensaty. Tyle czasu prosiłeś o to, dodał. Myślałem, że wiesz dokładnie, czego pragniesz. Powiedz mi tylko, czego pragniesz, a spełnię to. Mężczyzna był niezmiernie szczęśliwy i zachwycony. Chcę wielkiego, pięknego domu, pięknej żony, która umie gotować i zawsze mnóstwo pieniędzy, powiedział. Czarodziej odpowiedział, zaśnij teraz, a jutro rano obudzisz się i to wszystko będzie twoje. Następnego ranka mężczyzna obudził się w pięknym, luksusowym domu, przywitany uśmiechniętą żoną, która już przygotowała mu śniadanie. Wszystko było idealne, a na koncie bankowym pojawiła się ilość pieniędzy, która nigdy się nie kończyła, niezależnie od tego, ile wydawał. Na początku mężczyzna był zachwycony i nie mógł uwierzyć w swoje szczęście. Jednak z czasem zaczął odczuwać pustkę i niespełnienie. Pytał siebie, czego jeszcze pragnie, skoro ma już wszystko, o czym marzył. W końcu zdecydował się znów odwiedzić czarodzieja i zapytać, dlaczego jestem nieszczęśliwy, mimo że mam wszystko. Czarodziej odpowiedział, spełniłem wszystko, o co prosiłeś. Teraz ciesz się swoim szczęściem. Jednak mężczyzna nie mógł. Był sam w ogromnym domu. Jego piękna żona nie potrafiła go uszczęśliwić, a pieniądze, które tak bardzo pragnął, nie przynosiły mu satysfakcji. Zapytał więc czarodzieja, dlaczego? Czarodziej odpowiedział, prosiłeś mnie o dom, ale nie prosiłeś o ciepło i komfort. Prosiłeś o żonę, ale nie o miłość i zrozumienie. Prosiłeś o pieniądze, ale nie o wolność, władzę i radość, jakie one mogą dać. Mężczyzna zrozumiał i podziękował czarodziejowi. Teraz wiem, powiedział, chcę to wszystko. Daj mi to. Czarodziej odpowiedział, jeśli to zrozumiałeś, teraz sam to stwórz. I mężczyzna obudził się w swoim starym domu, sam, bez żony i pieniędzy, ale teraz miał pewność i wiedział, czego naprawdę chce.
Gdybyś miał spełnić swoje życzenie u czarodzieja, o co byś poprosił? Mam nadzieję, że ta historia otworzyła ci oczy w rozumieniu szczęścia. Nie zawsze rzeczy, o których marzymy, przyniosą nam realne szczęście, chwilowe być może. Ale jak definiujemy szczęście? Rzeczami materialnymi? Zamknij teraz oczy i wróć się czasami do dzieciństwa. Pomyśl o tym, co tak naprawdę dawało ci motylki w brzuchu. Co sprawiało, że czułeś się naprawdę szczęśliwy. Niech Feniks będzie z tobą i sprawi, że zdefiniujesz swoje prawdziwe szczęście.